Okej, już zrobiłam kata, bo już dosyć dawno nie robiłam kata, więc pewnie będzie opóźniony głos. U, pistolec. Nie mogę wziąć pistolca? Ale pistolet jest sweetaśny, no. Klapkord! Kurde, aż mnie coś zabolało. Dobra. Jest tu coś? Apteczka, sweetaśnie. What? U, i jeszcze naboje. Naboje. To tylko tyle. Coś mi to nie halo. Dobra. O, idziemy. To chyba już nie ma wieżyczki, prawda? To jest winda? Tak, to jest winda. A ja nienawidzę wind. Cześć, windo! Czuję się jak tajny agent normalnie. Ja tego nienawidzę, no. No dobra, damy radę. No co tam sobie marinę? Kucamy. Idziemy. No może nas nie zauważą. Ja się nie zauważyłeś mnie, prawda? A sobie zapiszmy najpierw. Bam! Bam! <laughs> O Jezu! Jak ja to kocham normalnie! Takie ble, ble. Takie ble. Nie widzi tutaj nikt już? Ja słyszę kroki normalnie. Dobra, może jestem przerażliwiona, dobra. Użyjmy klap card! Kurde. To są tacy kolesi. Kolesiuwi. Koleś, koleś i tam jest to koleś. Dobra, uciekamy szybko. Nie wiem, czemu oni nam nic nie robią. Nara.
Dobra, idziemy. Idziemy spokojniutko. Ty chyba tutaj chyba nie będziesz wracać, co nie? Nie będziesz tutaj. Och, dobra. No. Oto jest tajny agent. Kinia! Jej! Cześć. Dobra, idziemy. To podejrzanie wygląda. Ua! Jezus, nie strasz się mnie. No. To bierzemy. Ała. Teraz wracamy się. Gdzie teraz? Tutaj nie. A to nie windą na dół? Nie pamiętam. Chyba tak. Chyba tak, chyba tutaj. Tam jest ten koleś. Znaczy był koleś, już go nie ma. A to nie tam? Nikt mnie tu nie zje, prawda? Chyba tutaj. No tak, to tutaj chyba. Chyba. O, nowy zestaw tam. <laughs> U. Tego się nie spodziewałam. O! Co to jest?
O! Palę się! Palę się! Ja się palę! Ja się palę! <laughs> Ja, co to jest? Super.